Recenzja nerki z naturalnej skóry. Skóra jest gładka, miękka, przyjemna w dotyku. Bardzo wyrazisty zapach skóry. Świetna jakość wykonania. Zdecydowanie piątka. Pasek jest odpinany i regulowany. Można ją nosić na różne sposoby, co jest bardzo praktyczne. Bardzo wygodna jest też przednia kieszeń na zamek, choć mogłaby być odrobinę większa. Dlatego za wygodę daję czwórkę. Cena i wybór kolorów to absolutna rewelacja. Trzy świetne kolory, które pasują do każdej stylizacji. A cena jest co najmniej dwa razy niższa niż na popularnych platformach. Tutaj też piątka. No i jak? Podoba się torebka? Cześć, miło Cię widzieć. Jestem Natalia, a u mnie kupisz skórzane torebki z Włoch, wysokiej jakości koreańską kosmetykę, perfumy, środki czystości, oryginalną biżuterię, zapachy do domu, rajstopy i wiele więcej. Paczki są dobrze zabezpieczone i wysyłane każdego dnia, a w środku na pewno znajdziesz prezent ode mnie. Ceny mam nawet o 50% niższe niż gdzie indziej, a więcej informacji znajdziesz tutaj lub tutaj. No i zapraszam Cię na transmisję o 20. Do zobaczenia.